Odkrywamy przed Tobą nowość NEONAIL, lakier Simple One Step Color Protein, który łączy w sobie bazę, kolor i top. Wszystko w jednym produkcie. A to oznacza, że perfekcyjny i najprostszy w wykonaniu manicure hybrydowy teraz zrobisz zaledwie w 20 minut. Zobacz, jak go wykonać w dwóch łatwych krokach. Zaczynamy od nadania kształtu paznokciom. Do tego użyj pilnika o gradacji 100 na 180. Następnie delikatnie odsuń skórki patyczkiem i użyj polerki do zmatowienia płytki. Teraz przemyj paznokcie cleanerem, który je oczyści i odtłuści, dzięki czemu hybryda będzie trwalsza. Nanieś odrobinę cleanera na wacik bezpyłowy i przetrzyj nim wszystkie paznokcie. Poczekaj chwilę, aż środek odparuje. Tak przygotowane paznokcie są gotowe na nałożenie pierwszej, cienkiej warstwy lakieru NEONAIL Simple z proteinami. Wybierz kolor, który najbardziej Ci odpowiada. Zacznij na wysokości 3/4 paznokcia. Pociągnij pędzelkiem ku dołowi płytki, uważając, by nie dotknął skóry. Następnie poprowadź go ku górze i rozprowadź lakier po bokach, tak by pokrył całą płytkę. Widzisz, jakie to proste? Pamiętaj jeszcze o zabezpieczeniu wolnego brzegu paznokcia. To zapobiega odpryskiwaniu lakieru. Po pomalowaniu wszystkich paznokci włóż dłoń do lampy LED. Czas utwardzania jest zależny od lampy. W lampie 22 na 48 W to 60 sekund. Na utwardzone paznokcie nałóż drugą, cienką warstwę, dokładnie w taki sam sposób jak pierwszą. Ponownie wsuń rękę do lampy. Czas utwardzania zależy od lampy. Wow! Widzisz ten połysk? I to bez użycia topu i przemywania. To już ostatni krok. Zobacz, jak łatwo i szybko poszło. Poczekaj chwilkę, aż paznokcie będą miały normalną temperaturę i nałóż oliwkę na skórki. Efekt jest niesamowity, prawda? Wykonanie idealnego manicure hybrydowego nigdy nie było tak proste. Wystarczy zaledwie 20 minut, a piękne, zadbane paznokcie będziesz mieć nawet do 14 dni. Malujesz, utwardzasz i gotowe.